Z Ewangelii według świętego Łukasza. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Bardzo zastanawiające jest to, że w momencie, w którym Maryja wyraża zgodę na wolę Boga, w momencie, w którym wola Boża się wypełnia, anioł odchodzi zupełnie bez słowa. Nie wystosował do Maryi żadnej pochwały, ani żadnej informacji, wyjaśnienia, o nic nie zapytał, po prostu odszedł bez słowa. Może dlatego, że był zdumiony tym wielkim posłuszeństwem. A może dlatego, że gdyby pozostał, to musiałby odpowiedzieć na jeszcze jedno pytanie. I bał się tego pytania, bo odpowiedzią na to pytanie jest przyszłe cierpienie Maryi i cierpienie jej syna. Milczący anioł, który jest zwiastunem dobrej nowiny. Dziś go spotykamy naprzeciwko Bożej Matki. I to milczenie jest piękne, bo zapowiada rzeczy wielkie. Zapowiada rzeczy straszne i rzeczy najpiękniejsze. W milczeniu kryje się tajemnica Bożego Narodzenia. I życzę Wam tego. Do zobaczenia jutro.